Jezus mówi: jestem Bogiem, miłością i źródłem wszelkiej miłości, a życie Trójcy Przenajświętszej jest wymianą życiodajnej miłości, która jest doskonała, kompletna i zupełnie wystarczająca sama sobie. Ta sama miłość została wylana na moje stworzenie. Stwarzając człowieka, podarowałem samego siebie bytowi zdolnemu do przyjęcia mojej nieskończonej miłości i zdolnemu do odpowiedzi na nią miłością podobną do mojej. Człowiek nie może mieć miłości nieskończonej, ale przez zjednoczenie ze mną i przez dar Ducha Świętego może zostać przez nią objęty i włączony do uczestnictwa w życiu Najświętszej Trójcy. To dlatego Ojciec w każdej duszy zjednoczonej przez łaskę ze mną dostrzega obiekt Jego wieczystej miłości i odbicie mojego oblicza.